Cześć wszystkich, witam Was. Yy, dzisiaj Wam pokażę moje przybory na trzeci rok szkolny. Pierwszą rzeczą są farby plakatowe. Tak wyglądają, tak się one prezentują. Może... A dobra, zresztą możemy zobaczyć, jak one w środku też wyglądają. O nie, tutaj jest folia. Zresztą może mi się uda bez nożyczek. Zresztą nie wiem, czy tutaj nie mam. Poczekajcie. No właśnie, właśnie, mam, mam, mam. Możemy próbować tutaj przeciąć, słuchajcie. No. O, i teraz patrzcie. Wszystkie kolory farb. Czarny, najróżniejsze kolory farb. Jak widzicie, dużo ich jest. Odłożę to na razie na później. I kolejną rzeczą jest bibuła. Jej nie będę otwierać, bo wiecie, bo to, bo to by zajęło bardzo dużo czasu. I jak widzicie, tutaj jest bardzo, bardzo dużo kolorów. A teraz następna rzecz. Kredki. Otworzymy je. Wyglądają one dość ładnie już stąd. Popatrzcie, wszyściusieńkie kolory. Wszystkie, wszystkie, wszystkie. Fajne są. Widzicie, jakich jest dużo? Są emotki. Popatrzcie, tutaj są takie kolory, jak tutaj widzicie. Złoty, zielony, zielony, żółty. No dobrze, takie kredeczki. To to ja na razie odłożę na bok. I następna właśnie rzecz. Zestaw pędzli. Najróżniejsze, małe, długie, grube. Takie pędzl, pędzle Skite, czy jak to się tam czyta. Miałam już taki i taki pędzel. Nie, ten drugi, o ten. I one też były chyba z tego zestawu, ale nie wiem, bo były do takich styropianowych króliczków do malowania. Dobrze. Pędzelki odłożymy. I następna rzecz, też z Emoi. Patrzcie, plastelina. Ładna nawet. Tam widzicie. Neonowa, wow! Neon plastelinę. To ciekawe, czy ten neon właśnie świeci, ale chyba nie. Właśnie też fajne, ale nie będę ich, słuchajcie, otwierać, bo, bo słuchajcie, nam się tutaj posypie, a później będzie brudno. Widzicie, tutaj jest napisane osiem kolorów. Wy wszystkich pewnie nie widzicie. Ja też zresztą nie. Ale później, jeśli mi się tylko uda, to Wam zrobię jeszcze taki krótki odcineczek, jak otwieram tą plastelinę w takim specjalnym miejscu, jak będę miała już przybory, żeby nic mi się tutaj nie pobrudziło.
Dobrze. Teraz kolejna rzecz. Też z Emoi. Takie pisaki, widzicie? Nie wiem właśnie, czy je otwierać. Właśnie nie wiem, jak je otworzyć. Słuchajcie, wiecie jak? Tu jakoś... Ja właśnie nie chcę tego zepsuć. O. O. Czy to... Tutaj się tutaj... O, tu. Popatrzcie, tutaj jest fioletowy. Patrzcie, tutaj są takie kolorki różne. Jak widzicie, takie. Na razie może je zamknę. No i takie zostawię. Tutaj mamy jakiś zeszycik. Widzicie kratkę. I jest trzydziestodwukartkowy. No nawet ładny, widzicie? Jest piesek. Dobrze, kolejny zeszyt. Tych zeszytów, jak widzę, tutaj mam bardzo dużo. Ten zeszyt jest jednym z ładniejszych zeszytów. Ten jest do polskiego. trzydziestodwukartkowy. Ładny. Sami jak widzicie. Dobrze. Kolejny zeszyt. No Elza, Elza. Nie zabrakłoby Elzy w moich zeszytach. Właśnie choć to mój tata kupował, to trafił. trzydziestodwukartkowy. Chyba wszystkie już trzydzieści dwa. Patrzcie. Nawet ładny zeszyt, zeszycik. I tutaj dwie powtórki. Taki. I tutaj jest jeszcze jeden. Widzicie? W co, w co on jest w ogóle? Kratkę. I też trzydziestodwukartkowy. I teraz kolejny. Taki. Ma taką oprawkę. Taki zeszycik. szesnaście chyba. Tutaj widzicie szesnastkę, ale nie jestem pewna, czy szesnaście. Tak mi się wydaje, że chyba szesnaście, ale nie wiem, czy, czy trzydzieści dwa, czy szesnaście. Jak macie taki zeszyt, to mi tylko powiedzcie. O jacie, to jest chyba sześćdziesięciokartkowy. Wow! Patrzcie, jaki gruby. Małe jest, małe jest piękne. No, to prawda, bo mały, mały zawsze jest piękny. Tak jak źrebak, czy jakieś... Bardzo, bardzo ładny. Teraz, co my tutaj dalej mamy?
No patrzcie, coś z Barbie. Papier kolorowy do wycinanek. No, ładny. Może go otworzę. Albo zresztą nie. No dobrze. Sorki, ale nie mogę go otworzyć, bo mi rodzice nie pozwalają. Ale później powiedzieli, że w szkole. A jak tylko wrócę ze szkoły, to wam może pokażę, o ile go nie wytnę. O, popatrzcie, jaki słodki! Ojejku! Słodki. Kolejny zeszycik, trzydziestodwukartkowy. Ładny. I teraz coś do rysowania. Zwykły blok. W sumie to nie blok, tylko bloki. Dwa identyczne. Znowu powtórki. Oj, ej, ale to ciężkie. I teraz kolejne My Little Pony. dziesięć kartek niestety, tylko takie różne kolory. Widzicie, brokatowy nawet i jakieś różne wzorki tu są. Patrzcie, fajny, fajny naprawdę. Teraz coś największego. Ojeju, popatrzcie, to się nawet nie zmieści na całej kamerze, ale on jest taki mega, mega, mega wielki. Ojdź. Sami jak widzicie. Patrzcie, położę na tym kredkę i popatrzcie, jak to wygląda, no. No patrzcie, jakie mega, mega wielkie. Blok rysunkowy. A teraz coś, co nie mogłam się po prostu doczekać. Musiałam to otworzyć jak najszybciej. Patrzcie. Zeszyt z jednorożcem. Patrzcie, taki słodziachny jest. Widzicie, to jest najlepsza rzecz. Można w nim sobie coś zapisywać. Fantastyczny, po prostu. Wow. Jak nie wierzycie, że go dziś dostałam, to proszę bardzo, opakowanko. Ale to już mi się wydaje, że to już wszystko, co byśmy dzisiaj mogli zobaczyć z moich rzeczy, więc na razie!